I okidoki, rzecz jaką Wam obiecałam, bo obiecałam Wam pokazać tą pościel. Pościel wygląda tak. Link, jeżeli będziecie chciały, to piszcie prywatnie, to Wam udostępnię. Ja mam tutaj double, dlatego musiałam wejść wyżej, żeby Wam ją w całości pokazać, bo nie byłabym chyba w stanie inaczej. Mam nadzieję tylko, że światło tutaj jest w miarę ok i odzwierciedla Wam, jak ona jest zaczepista. Oczywiście powinnam ją jeszcze wyprasować, czego nie zrobiłam. E, tak to wygląda. Tutaj jest taka jakby imitacja, że wystają nogi ze skarpetkami. Na niej leży kociak. E, potem mamy tutaj napis. Następnie leży pilot. Bardzo proszę, leży pilot. Tutaj mamy czekoladki. Oliwia na początku myślała, że to jest paletka, ale nie, to są czekoladki. Tutaj mamy jakiś Walkman czy M P cztery. E, tu czekajcie, odsunę tylko mojego, mojego tygrysa. Tutaj mamy telefon, czy też tablet i tu mamy książki. Jeżeli chodzi o poduszki, to na poduszkach są książki. Także tak ona się prezentuje. Gwarantuję Wam, że jest świetna. No i tutaj ten kociak. Cudowny. Także tak by to wyglądało. Dopowiadam Wam, bo powiedziałam, że Wam dopowiem. Takie zmiany, tu już nie ma tego różowego, tylko jest taki szary dywanik. A tak to wszystko zostało jak było. Mamy desenio, mamy toaletkę, mamy torby z wyprzedaży. To już jest tylko to, co mi zostało na sprzedaż. I desenio. Także nic się za wiele nie zmieniło w moim pokoju. Taki mały update'ik. <coughs> No, ale pościel sztosiwo. Polecam Wam bardzo gorąco i serdecznie. Łapka w górę, łapka w górę. Dobra, idę jeść pyszności. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Witam się z Wami w dzień tygodnia piątek, trzeciego kwietnia. Ciężko mi się mówi trzeciego kwietnia, bo chce mi się mówić jeszcze marzec. E, co? Ja chyba jeszcze raz będę robić sobie kawę. Właśnie skończyłam oglądać. Tak. Cóż normalnie za, e, za e, selfie. Cóż za selfish. E, właśnie oglądałam swojego vloga. A dobra, coś se leci po kolei. Niech se leci po kolei. Leci jakiś następny mój filmik. Ale muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz teraz tak, znaczy pierwszy, drugi raz może, e, oglądam sobie siebie na telewizorze i to jest takie strasznie, strasznie dziwne takie uczucie. Ja wiem, że dla wielu jest to takie już normalne, dla mnie to wciąż jakieś takie dziwne, móc widzieć siebie w T V. E, dobra. Właśnie włączyłam sprzęt i będę Wam... Tada! Włączyłam sprzęt, będę Wam edytować e, kolejny vlog, dlatego że chciałabym jednak... E, oj, tu jest kiepskie światło. Będę chciała jednak Wam, mm, postaram się przynajmniej teraz, e, udostępniać Wam vlogi E, jakoś w miarę każdego dnia, takie krótsze po dziesięć minut. Piszecie mi oczywiście w komentarzach, za co też dziękuję mimo wszystko, e, że Aga za krótkie. <coughs> Ale sorry, chcąc dodawać Wam naprawdę codziennie, a bardzo bym chciała, przynajmniej na razie póki mogę, e, to nie jestem w stanie dodawać Wam dłuższych, bo nie starczyłoby mi po prostu czasu w domu na, na to, żeby to wszystko dla Was nagrywać. Dlatego jest tak, jak jest. Zobaczę, czy mogę Was tutaj posadzić. Ja już kiedyś próbowałam i mi to chyba nie wyszło. Nie wiem, czy mi telefon nie spadł wtedy. Mam nadzieję, że nie spadnie. Na razie siedzi. No, także ja zrobię sobie, słuchajcie, kawcie. Włosy mam strasznie lejące. Myłam wczoraj głowę. Zobaczcie, jak mi rosną włosy. Patrzcie, jaki już mam odrost. Taki, tyle już mi włosów urosło. Taki kawałek. Także fryzjer na pewno będzie bardzo ucieszony. Ja myślę, że nie jeden fryzjer będzie ucieszony po tej całej przerwie. Ale słuchajcie, wczoraj użyłam właśnie tego Herbal Essence, jednego i drugiego produktu, czyli odżywki i, i szamponu. No i są takie, takie lejące, takie wiecie, no takie lejące. No oczywiście nie do okiełznania jak zwykle. Lejące, ponieważ ciężko jest mi, słuchajcie, założyć gumkę. Ta gumka mi po prostu się zsuwa po tych włosach. Także na pewno będę musiała założyć dwie. Być może uda mi się, ja dzisiaj do pracy, ale być może uda mi się e, nagrać Wam test podkładu. Tylko musiałabym to zrobić dużo wcześniej przed pracą, bo jeżeli on się nieładnie zachowa na mej twarzy, to będę musiała go zmyć. Czekajcie, zrobię sobie kawę. Kawę zrobimy sobie, ja mam nadzieję, że nie spadniecie. Kawę zrobimy sobie kokosową, już piłam, więc może po prostu zróbmy sobie e, cynamonową. Wczoraj też wysyłałyście mi zdjęcia, kilka z Was, chyba z sześć albo siedem osób, e, że z zapasami Waszej kawy lub właśnie z opisem, że Aga mam taką, taką, taką. Także bardzo mi miło, cieszę się, że mogłam Was zainspirować do zakupu tej kawy. Oczywiście mówię tu o takich typowych kawoszkach, e, jaką jestem ja. E, oglądałam właśnie troszeczkę, nadrabiałam powolutku oczywiście e, YouTube'owe moje koleżanki, ale tu pachnie kawą w środku, w tej szafce mam na myśli. E, nadrabiałam YouTube'owe koleżanki, e, oglądałam właśnie też e, film, jeszcze mi została Kinia tylko do nadrobienia chyba na razie. I Beata z, e, no, z Little Max Family, jakoś tak chyba. E, także to mi zostało. I Kinga chyba z <coughs> kwietniową tą kosmetyczką. Natomiast za tymi filmami tak mniej przepadam, bo to dla mnie jest tak jakby trochę ulubieńcy e, i trochę na, na, na takie nadciągane, ale, ale zawsze gdzieś tam można się czymś zainspirować. Nadciągane mówię dlatego, bo, no bo jednak ja wiem, czy tak każdego miesiąca zmieniamy te kosmetyczki.
Jakoś tak dziwnie, no ja nie wiem, ja po prostu sięgam po to, co, co używam w danym momencie i jakbym miała to chyba złożyć w kosmetyczkę, to, to tak naprawdę przekładając po prostu po jednym produkcie miałabym co miesiąc inną em, kosmetyczkę, ale, e, ale lubię osobę, lubię ją, lubię jak ona o czymś mówi, lubię jak coś pokazuje. E, na nowości tam nie liczę, bo, no bo, bo tak naprawdę ulubieńcy jak są całoroczni, to no, tam chyba będą produkty, które mamy używać e, w każdej kosmetyczce każdego miesiąca, prawda? Czy jak jest kosmetyczka stycznia, lutego, marca, kwietnia, no to to wszystko było i tak chyba o tym mowa w ulubieńcach roku. Na tak, na logikę biorąc. E, w każdym razie właśnie nadrabiałam, obejrzałam też filmik e, Karoliny ze stylizacji, jak pakowali boksy. Nie rozumiem kompletnie tylko najazdu, słuchajcie, każdy tam znajdzie coś dla siebie. Ja nie rozumiem takiego podejścia. Jeżeli uważacie, że jest w tym boksie coś, co na przykład e, Wam się nie sprawdzi, co jest Wam niepotrzebne, to nie komentujcie, obejdźcie to po prostu szerokim łukiem. E, jak widziałam tam normalnie, mm, słuchajcie, i słyszałam te komentarze, że byle gówno jest tam wsadzone. Nie, nie jest byle gówno wsadzone. E, są tam bardzo fajne rzeczy wsadzone. Jeżeli chodzi o mnie personalnie, jedno co bym nie użyła z tego całego boksa na dzień dzisiejszy, nie użyłabym już produktów do brwi, ponieważ brwi zrobiłam. Natomiast to są świetne produkty i ja mam je sama w swojej toaletce, więc oba są po prostu trafione w e, stówę. <clears throat> Nie użyłabym tylko i wyłącznie makaronsów. Dlaczego? Dlatego, że e, makaronsów e, nie przepadam za nimi po prostu. Nie powiem, że nie jadłam, próbowałam, próbowałam różne smaki. Bardziej e, lubi je moja córa niż ja. Więc jakby to z boksa bym odjęła i dała mojej córce. Natomiast reszta boksa jest po prostu w punkt. E, nie wiem, czy byłby ktoś, kto by się nie ucieszył z tego boksa. A najbardziej, najbardziej mnie personalnie ucieszyłby kubek. To nie trzeba zgadywać. Myślałam, że nawet uda mi się go jakoś gdzieś dorwać, że oddzielnie będzie można go zakupić, ale nie. Jest to kubek przeznaczony po prostu do, do tego boksa i uważam, że jest to po prostu coś fantastycznego. Jest to świetny pomysł, jest to fajna inicjatywa i przede wszystkim, słuchajcie, jest to dla Was. Jest to coś, co właśnie, ja tego właśnie trochę nie rozumiem, że wszystko, co ludzie mimo wszystko robią z drugiej strony, czyli z tej, gdzie stoję ja, robią dla Was. Ja tu dzisiaj stoję, mówię do Was, a oni dla Was przygotowali tego boksa, podjęli jakąś współpracę, jakieś kolaboracje z kimkolwiek, z jakimiś partnerami, żeby, żeby Wam takiego boksa stworzyć. I jakby Nie wiem, nie rozumiem, że ludzie nie potrafią docenić najmniejszych rzeczy, zwłaszcza jeszcze teraz w tych takich okolicznościach, gdzie, gdzie wszystko się sypie, gdzie relacje się posypały, gdzie ludzie nie mogą się odwiedzać, gdzie, mm, gdzie zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest, nie wiem, porozmawianie z drugą osobą, jak ważne i fajne jest i bezcenne spędzenie ze sobą e, chociażby pięciu minut, nawet na milczeniu. Także nie mogę tego pojąć. Dajcie mi znać, jak Wy się do tego e, ustosunkowujecie, co Wy o tym myślicie. Wiem, że mi ktoś teraz zarzuci, a ja wiem, co mi pozarzucacie, bo ja czasami też mam język niewyparzony i czasem chcąc Wam coś przekazać, mogę użyć innych zwrotów, co może być odebrane zupełnie inaczej, niż ja bym chciała to przekazać. Nieraz powiedziałam, że na przykład nie lubię challenge, tak? Powiedziałam, że nie lubię e, na przykład siadania i malowania sobie oka na różowo czy na zielono, jakbym nie miała co robić, nie? Także, ale pamiętajcie, że wszystko jest pod kogoś. Są ludzie, którzy to oglądają, którym się to podoba, którzy lubią. Ja to mogę pominąć i jakby to, że mi się to nie podoba i mi się to nie przyda i uważam, że to jest strata czasu, to, to, to jestem ja. W tym czasie po prostu włączę sobie Netflixa, obejrzę film, ale nie wejdę na ten kanał i nie będę pisała, że jakie to jest głupie i bezdenne. No nie, nie będę tego robić, dlatego że to nie ma sensu. Ja mogę Wam się tutaj wyrazić i wypowiedzieć, co o tym myślę, bo po to tu jestem, żeby też wyrażać to, co myślę o danej sytuacji, rzeczy, zamyśle, projekcie. Także będziecie mnie łapać za słówka, już nieraz mi ktoś powiedział, że, że się czepiałam na przykład, nie wiem, Karoliny, a, a oni na przykład coś mówię lub poleciłam na przykład e, ich sklep. Poleciłam, bo mam coś z ich sklepu i uważam, że coś jest godne polecenia. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście, że są rzeczy, których nie polecałam, których nie używałam, bo nie są one do końca według mnie godne tegoże polecenia. I jakby to wcale nie odbiera tego, że dalej Karoliny personalnie nie lubię osobiście i tak trochę jakby prywatnie poza YouTube'em. Uważam, że robią bardzo fajną robotę, rozwijają się, robią coś dla Was, myślą za każdym razem, żeby coś tu zrobić, żeby coś tu rozkręcić, żeby coś po prostu Wam móc em, dać Wam jakąś dawkę fajnej, pozytywnej energii. I, i, i ja nie rozumiem, dlaczego takich ludzi w ogóle, dlaczego ludzie nie potrafią doceniać drugiej, w drugiej osobie tego, że ta druga osoba robi cokolwiek dla drugiej osoby. Wiecie, o co mi chodzi? Czyli na przykład czemu nie umiecie docenić tego, że nawet tu stojąc, mówiąc o dupie Marynie, mówiąc Wam tylko swoje, moje zdanie, robię to dla Was. Jestem tu dla Was, włączyłam tą kamerę dla Was, gdzie przecież w tym samym czasie mogłabym wyłączyć kamerę i delektować się moją kawą w samotności, prawda? W samotności mówiąc, że siedziałabym sobie i piła kawę, oglądając na przykład wiadomości.
A mimo to zdecydowałam, że przyjdę z tą kawą do Was, powiem Wam, co, co o czymś myślę, jakie są moje przemyślenia na jakiś tam temat. Nie wiem, mam takie masło maślane, bo wolałabym teraz dostawać komentarze i z Wami tutaj móc dyskutować, ale tak, obejrzałam ten filmik i powiem Wam szczerze, że w tych czasach, teraz, w dniu dzisiejszym, ja z przyjemnością otrzymałabym takiego boksa. Naprawdę, z przyjemnością bym go otwierała i z przyjemnością bym się cieszyła każdą z tych rzeczy, a przede wszystkim tym właśnie kubkiem. I zobaczcie, chociażby tam jest tych rzeczy tyle, powiedzmy, że nie wszystko zawsze uda się każdemu dopasować tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, ale uważam, że akurat w tym boksie są rzeczy tak uniwersalne i tak mm, potrzebne, trafione w punkt, bo mamy coś do rzęs, co jest bardzo fajne. Ja myślę, że nie ma tu osoby, która by mogłaby narzekać, bo ten tusz naprawdę jest świetny. Jeżeli fajnie sobie radził z moimi rzęsami, ja też Wam go polecałam. Później trafiłam na The Bad Bad Gal Bang, który okazał się według mnie trochę lepszym od Roller Lasha, ale to nie znaczy, że Roller, Roller Lash jest gorszy e, o dużo, bo to jest bardzo dobry tusz. Tak samo Gimme Brow, po prostu świetny, świetny produkt do brwi. Ja go cały czas <coughs> używałam, zanim zrobiłam brwi. Także ja myślę, że należałoby po prostu bardziej doceniać starania innych dla nas. To tak... To takie masło maślane dzisiejszego dnia. Siądę sobie właśnie do biurka i postaram się dodać Wam, e, słuchajcie, vloga na dziś, plus jakieś e, opisy chyba do poprzedniego, bo chyba tego nie zrobiłam, przejrzę maila, no i odezwę się do Was, a Wy piszcie, co właśnie myślicie, jakie macie spostrzeżenia na temat tego, co Wam powiedziałam, tego czepialstwa się i tego, tej nieumiejętności doceniania tych małych rzeczy, które ktoś dla Was robi, a, a wciąż ludzie doszukują się jakby czegoś, co jest niepotrzebne. Bo zamiast wchodzić i komentować, że bez sensu, to pewnie, <laughs> to pewnie było po taniości, to pewnie to, to po prostu powiedzieć dziękuję, że o nas w ogóle pomyślałaś. Nie wiem, nie musicie nawet w ogóle jakby wyrażać tych opinii typu, tak jak ja na przykład, że nie będę wchodzić, nie będę mówić, że no akurat makarunsy nie są dla mnie, nie, ja bym ich nie zjadła, e, ale coś tam e, źle to dobrałaś i tak dalej. Nie ma to sensu, dlatego że należy docenić to, że w ogóle postarała się o to, że ten boks jest tak różnorodny, postarali się o to, że ten boks jest różnorodny, że ten boks jest e, urozmaicony i uniwersalny, uważam. Dla naprawdę mogę, mogę się e, pokłonić o to, żeby powiedzieć dla każdego, dlatego, że to jest i dla starszej, i dla młodszej, i dla nastolatki, e, i dla e, kobiety dojrzałej. Każdy tam znajdzie coś dla siebie. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Bardzo mnie ciekawi to, dlatego że coraz więcej widzę, jak są wieszane psy na youtuberkach, na vlogerkach, na influencerkach i tak dalej. Także dajcie mi znać, co Wy o tym myślicie. Co